Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku o tym, jak wypełnić wniosek o wydanie prawa jazdy. Jest to ściśle temat powiązany z naszym wcześniejszym filmem, jak uzyskać PKK, ale dzisiaj poświęcimy cały odcinek na to, jak poprawnie, bezbłędnie, krok po kroku wypisać właśnie wniosek o wydanie prawa jazdy. Zostańcie z nami do końca. Skąd pobrać wniosek o wydanie prawa jazdy? Opcja numer 1, znajdziecie go w opisie pod naszym filmem. Opcja numer 2, na każdej stronie starostwa, Urzędu Miasta są tam również druki do pobrania. Znajdziecie tam na pewno interesujące Was dokumenty. Opcja numer 3, na miejscu podczas wyrabiania PKK pani w urzędzie na pewno da do wypełnienia właśnie wniosek o wydanie prawa jazdy. Mamy już wniosek, jesteśmy gotowi, więc do dzieła. Zaczynamy wypełnianie. Pierwszy punkt, który widzimy na naszym wniosku, to taka rameczka, ale co ważne, tą ramkę, jak widzimy, wypełnia urząd. Ta ramka nas nie interesuje. Nas nie interesują takie rzeczy jak nazwa organu wydającego, a po prawej stronie miejscowość oraz datę. Czym jest organ wydający? Organ wydający to instytucja, która wydaje Wasze prawo jazdy, która będzie wydawała Wasze prawo jazdy. Przykładowo, nasi kursanci z Gliwic wpisują w tym miejscu Urząd Miasta Gliwice, oczywiście ulicę, numer budynku, kod pocztowy i miejscowość. Nasi kursanci z Pyskowic wpiszą natomiast Starostwo Powiatowe w Gliwicach, ponieważ starostwo jest dla nich organem wydającym. Nasi kursanci z Zabrza wpiszą tutaj Urząd Miasta Zabrze. Oczywiście uzupełniając ulicę, numer budynku, kod pocztowy i miejscowość. Kolejnym elementem jest punkt A, dane. Numer 1 to PESEL. Wpisujemy tutaj swój numer PESEL. Mamy tu informację również o dacie urodzenia, natomiast datę urodzenia mogą wpisać tylko osoby, które nie posiadają numeru PESEL. Punkt numer 2. Nazwisko pierwszy człon. Jeżeli ja nazywam się Łukasz Lewiński, to mam tylko jeden człon nazwiska i wpisuję go właśnie w tym punkcie. Punkt numer 3 uzupełniają osoby, które mają dwuczłonowe nazwisko. Punkt numer 4. Wpisujemy imię bądź imiona. Jeżeli masz tylko jedno imię, wpisujesz jedno imię, przechodzisz dalej. Jeżeli masz dwa imiona, wpisujesz pierwsze imię, kratka odstępu i drugie imię. Pamiętajcie, że nie wpisujemy tutaj imienia z bierzmowania czy nika z TikToka. Tylko pierwsze i drugie imię. Punkt numer 5. Wpisujemy miejsce swojego urodzenia. Chodzi tutaj o miasto, nie żadne konkretne dane szpitala, a tylko i wyłącznie miasto, w którym urodziliście się.
Punkt numer 6 to adres zamieszkania. Rozpoczynamy od kodu pocztowego. Poniżej miejscowość, ulica, numer budynku, numer lokalu, telefon, adres mailowy. W tym momencie musimy wrócić nieco na środek strony, gdzie jest punkt numer 7, obywatelstwo. W tych kratkach wpisujemy skrót naszego obywatelstwa. Na przykład mieszkańcy, obywatele Polski wpisują dwie literki PL. B. Wydany dokument. Uwaga! Ten punkt wypełniają jedynie osoby, które posiadają już jakieś uprawnienia do kierowania. Podpunkt 1 to prawo jazdy. Jeżeli posiadasz jakąkolwiek inną kategorię prawa jazdy niż ta, o którą się starasz, musisz dopisać wszystkie dane z dokumentu, który posiadasz. Numer, numer druku, datę wydania, organ wydający. Podobnie dotyczy sytuacja karty motorowerowej, czyli osób, które posiadają już kartę motorowerową. Również muszą wpisać wszystkie dane ze swojej karty motorowerowej. Punkt numer C. Prawo jazdy, pozwolenie na kierowanie tramwajem. W tym punkcie zaznaczamy jedynie podpunkt A, wydanie prawa jazdy, a słowo pozwolenia przekreślamy. Po prawej stronie strony wybieramy kategorię, o którą się ubiegamy. Jeżeli jest to kategoria B, to kwadracik zaznaczamy X-em obok literki B. Drugim punktem punktu C jest składam następujące załączniki. I pod punktem A jest wyraźna, aktualna i kolorowa fotografia o konkretnych wymiarach. Zaznaczamy krzyżykiem przy podpunkcie A. Podpunkt B to orzeczenie lekarskie. Również składamy orzeczenie lekarskie, więc stawiamy krzyżyk przy podpunkcie B oraz wpisujemy numer orzeczenia i z jakiego dnia jest to orzeczenie lekarskie. Numer orzeczenia najczęściej znajdziecie na górze orzeczenia, na środku strony. Datę po prawej stronie lekarze wpisują najczęściej na przykład Gliwice oraz data, kiedy przeprowadzone było badanie. Podpunkt C, orzeczenie psychologiczne, nie dotyczy to kategorii B, więc tutaj nic nie wpisujemy. Dowód uiszczenia opłaty, jeszcze nie składamy dowodu uiszczenia opłaty. Najczęściej za samo wydanie prawa jazdy zapłacicie już po zdanym egzaminie. Kopię prawa jazdy, podpunkt E, kopię prawa jazdy muszą złożyć wszystkie osoby, które posiadają już jakąś kategorię prawa jazdy. Wszystkie osoby, które wypełniały punkt B, który brzmiał wydany dokument. Jeżeli składasz kopię prawa jazdy, krzyżyk przy podpunkcie E. Wniosek MSZ oraz inne. Co to może być inne? Punkt G, inne, to na przykład zgoda rodziców bądź opiekunów. Jeżeli nie masz 18 lat i do dokumentacji dołączasz zgodę rodziców, w podpunkcie G robisz krzyżyk i wpisujesz zgoda rodziców.
Punkt D. Potwierdzenie kwalifikacji nas w tym momencie nie interesuje. Punkt E. Wydanie wtórnika to również punkt, który zostaje przez nas niewypełniany. Interesuje nas na samym dole strony punkt F. Sposób przekazania dokumentu. Tutaj robimy krzyżyk w punkcie odbiorę osobiście. Przechodzimy na kolejną stronę. Na kolejnym stronie mamy punkt, który nazywa się oświadczenia G. I teraz pamiętajcie, że oświadczenie jest składane pod karą za składanie fałszywych zeznań. Stąd warto bardzo dokładnie przeczytać każdy z punktów i zaznaczyć go tylko wtedy, kiedy jest to w 100% prawda. Natomiast w standardowej sytuacji zaznaczamy pierwszy punkt, że dane, które podaliśmy we wcześniejszych częściach, są zgodne ze stanem faktycznym. Zaznaczamy punkt drugi, czy jeżeli nie stwierdzono u Ciebie aktywnej formy uzależnienia od alkoholu lub podobnie działającego środka. Zaznaczamy również punkt trzeci, że nie został w stosunku do Ciebie orzeczony żaden wyrok, prawomocny wyrok zakazu prowadzenia pojazdów. Punkt czwarty, nie masz zatrzymanego prawa jazdy ani pozwolenia. Punkt piąty, nie masz cofniętych uprawnień do kierowania pojazdami. I punkt szósty, nie posiadasz innego dokumentu stwierdzającego uprawnienia, jeżeli rzeczywiście go nie posiadasz. Jeżeli wypełniałeś punkt B, wydany dokument, kserowałeś prawo jazdy, punkt szósty nie zostaje przez Ciebie zaznaczony. Punkt siódmy to utraciłem prawo jazdy, pozwolenie. Również nie posiadałeś prawa jazdy, czyli nie mogłeś go utracić. Punkt siódmy nie zostaje przez Ciebie zaznaczony. Punkt ósmy wykonuje przewóz drogowy różnymi pojazdami, dla których jest wymagane posiadanie prawa jazdy od co najmniej jednej spośród kategorii. Nie wykonujesz przewozu drogowego, a zatem nie zaznaczasz punktu ósmego. Widzimy prostokątną rameczkę, w której składamy swój podpis. Uwaga! Podpis ten będzie zeskanowany na Twoje prawo jazdy. Stąd nazwisko bądź imię i nazwisko, tak jak się podpisujesz, postaraj się zrobić naprawdę ładnie. Drugi raz uwaga! Nie możemy najechać na tą czarną, grubą linię, czyli na tą ramkę. Wszystko, co wpisujemy, musi zawierać się w białym polu pomiędzy rameczką. Po prawej stronie widzimy kwadracik, fotografia o wymiarach. Nie wklejamy fotografii. Fotografię dołączamy do wniosku, natomiast nie zostaje ona tutaj przez Was przyklejana w jakiś specjalny sposób.
Pod miejscem na podpis fotografię widzimy oświadczenie o miejscu zamieszkania. Tutaj musimy zaznaczyć podpunkt A, że przebywasz na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej przez co najmniej 185 dni w każdym roku kalendarzowym. Jest to niezbędny warunek, aby otrzymać profil kandydata na kierowcę. W podpunkcie A czytamy, że przebywamy tutaj w Polsce ze względu na swoje więzi osobiste i zawodowe i tak w zdecydowanej większości zaznaczacie. Oczywiście są też pozostałe punkty. Jeżeli punkt A nie jest u Ciebie prawdą, to przeczytaj pozostałe. Może w każdym kolejnym punkcie odnajdziesz swoją sytuację. Oświadczenie o miejscu mieszkania. Pod spodem mamy własnoręczny podpis. Ten podpis nie będzie już nigdzie skanowany, więc nie musicie się jakoś specjalnie mocno starać. Ostatnia strona to strona, której nie wypełniamy, którą wypełnia urząd. Stąd tak naprawdę w tym wypadku wniosek mamy zakończony, wypełniony, gotowy do złożenia w Urzędzie Miasta bądź Starostwie Powiatowym. Mam nadzieję, że pomogliśmy wypisać Ci wniosek o wydanie prawa jazdy. Mam nadzieję, że teraz, idąc do urzędu, tylko położysz swoje dokumenty i otrzymasz profil kandydat na kierowcę. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Szkoła Jazdy LEW Group, gdzie poruszamy tematykę związaną z prawem jazdy, przepisami ruchu drogowego oraz techniką kierowania pojazdem. Cześć!